Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj ze mną trzy fantastyczne kobiety. Jedna z nich wychowuje, druga uczy, a trzecia chętnie przyjmuje wiedzę, wskazówki i naukę od tych dwóch wymienionych na początku. Moimi gośćmi są Agnieszka i Kornelia Sadowskie oraz Ewa Krysian. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Drogie Panie, kiedy tak na Was patrzę, to widzę pasję, miłość, talent i zaangażowanie oczywiście. Każda z Was ma w sobie te cechy. Agnieszka wychowała córkę na utalentowaną, która nie boi się wyzwań. Ewa wydobyła z dziewczyny mega talent i zaszczepiła jej miłość do muzyki i do śpiewu. Z kolei Kornelia jest pracowita, zdolna i przebojowa. Powiedzcie mi, co trzeba zrobić, żeby mieć takie cechy i jak żyć, żeby znaleźć się w takim miejscu, w jakim my się znalazłyśmy. E, zacznijmy od Agnieszki. Jak wychowywać dziecko i jak odkrywać jego talent?
Kornelka to w sumie sama odkryła w sobie talent, bo tak naprawdę to ona wymyśliła, żeby przyjść do pani Ewy, do zespołu Rupaki. My tylko jakby pomogliśmy jej w realizowaniu tej pasji i cały czas ją do tej pory wspieramy. Wie, że może na nas liczyć. Mamy pojęcie, że to jest jej olbrzymia pasja i, i dlatego robi to, co kocha.
A kiedy zaczęła się ta muzyczna pasja Kornelii?
Około piątego roku życia.
O, czyli była bardzo mała, bo teraz Kornelia ma lat czternaście.
Nie, czternaście, będzie miała trzynaście.
Nie czternaście, trzynaście.
No to Kornelia,
Jeszcze ma dwanaście.
Ty wyglądasz na czternastolatkę. Nie dość, że ładna, to jeszcze tak naprawdę wyjątkowa.
Bardzo dziękuję.
Wyjątkowa ta Kornelia. Zresztą przejdziemy do tych wyjątkowości za chwilę. Ewa, praca z dziećmi i młodzieżą do najłatwiejszych nie należy. Mówi się, obyś cudze dzieci uczył. Takie jest powiedzenie. E, powiedz mi, mm, jak to jest, kiedy masz taką wrażliwą, artystyczną duszę, jaką masz ty, e, jak właśnie ta praca wygląda? Czy ona nie jest stokroć cięższa? Ponieważ przeżywasz to na wielu płaszczyznach. A, a tak jak mówię, no, łatwo z młodzieżą nie jest.
No z młodzieżą łatwo nie jest, ale może wróćmy do tych pięciu lat Kornelii, bo yy, faktycznie Kornelia tę przygodę z muzyką zaczęła mając pięć lat.
I już u ciebie wtedy, od początku.
W tej chwili tak, ma trzynaście, nawet pomyliłaś się, myśląc, że ma cztery.
Tak, tak. Właściwie ma dwanaście, jak się okazuje, jeszcze wciąż.
Tak, jeszcze nawet nie ma trzynastu, więc yy, jak łatwo się domyślić i obliczyć, jest u mnie osiem lat. I byłam świadkiem jej mleczaków, byłam świadkiem jej wypadania mleczaków, byłam świadkiem, jak przerasta rówieśników.
Przemiany.
Jak dojrzewa i też jak przerasta mnie, a następnie pewnie już i mamę. I ten rozwój fizyczny w ślad za tym powodowało, że ja wymagałam od niej więcej i myślę, że tak jest do tej pory.
Mhm.
Kornelia się tego nie boi i ona jest przyzwyczajona do, do, takiej, do takiego systemu pracy, gdzie rzeczywiście nad jedną piosenką długo się pracuje. No i jest tego efekt, ponieważ Kornelia jest bardzo pracowita.
Zdolna i pracowita. E, Kornelia, powiedz mi, e, bo tutaj panie powiedziały, że trafiłaś do M D K-u siedem czy osiem lat temu.
Tak, tak, tak.
E, jak ty na to wpadłaś jako pięcioletnia dziewczynka, że ty e, lubisz śpiewać i akurat to chcesz robić?
E, ojejku, wydaje mi się, em, że to jednak zawsze e, u mnie było z tyłu głowy, ponieważ zawsze pamiętam, mama i tata puszczali mi Shakirę. Ja po prostu byłam zakochana, zakochana w jej utworach, kochałam też wtedy tańczyć do tych utworów.
A
Em, No i pamiętam, że się wtedy mamy zapytałam, e, czy jest coś u nas w mieście, bo chciałabym jednak.
być taką Shakirą.
Tak, dokładnie. Chciałam się właśnie wzorować jej, jej stylem, chciałam właśnie śpiewać. E, No i się mamy dopytałam, em, czy jest takie coś w naszym mieście, gdzie można właśnie się tak rozwijać. Em, No i się okazało, że jest i spróbowałam u pani Ewy, no i teraz e, tak, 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 dokładnie.
Spodobało ci się, zostałaś. Mm, jaką uczennicą jest Kornelia? Co ją wyróżnia spośród innych zdolnych i utalentowanych dzieci, Ewa?
Może nie tyle, że wyróżnia, bo każdy jest inny. Tak naprawdę, kiedy przychodzą do mnie rodzice i mówią, że moje dziecko jest wrażliwe, no to ja y, oczywiście będąc już długo, długo, wiele lat w tym zawodzie, wiem, że każde dziecko ma y, swoją wrażliwość, ale myślę, że y, zapał do pracy, bo Kornelia jest bardzo pracowita, oczywiście niezwykłą intuicję muzyczną Kornelia posiada, pamięć muzyczną, wyczucie stylu. Już będąc małą dziewczynką potrafiła dobierać e, sama głosy do tego, co w podstawie było zaśpiewane. I niewiele trzeba z, z takim dzieckiem, żeby ono się rozwinęło. My jesteśmy tutaj takimi nauczycielami. Ja czasami to nazywam, że jest to takie jakby dmuchanie na to, na tę żaglówkę, która ona już sobie płynie, a my tylko nadajemy temu, temu kierunek, bo czasami warto odpuścić, żeby nie przedawkować tej edukacji, żeby wydobyć, żeby tak, żeby nie, to się mówi, nie przegiąć w żadną stronę, prawda?
Żeby nie zrazić.
Więc my wspieramy tutaj jak możemy i dajemy szansę, żeby dzieci miały Własny punkt widzenia i własne zdanie. Dla mnie to jest bardzo cenne. Jeżeli dziecko jest w stanie mi powiedzieć, nawet Kornelia może nawet o tym nie wie, ale mnie to się bardzo podoba, bo ostatnio jej zaproponowałam piosenkę i ona potrafiła mi powiedzieć, że jej barwowo ta piosenka nie odpowiada.
Nie pasuje.
I ja się bardzo cieszę wtedy z takiej y, informacji, bo to jest dla mnie punkt zwrotny i y, jest to dla mnie informacja, że dziecko myśli y, i że, i że jest krytyczna i że potrafi ocenić sytuację.
I ma świadomość siebie.
Więc to są bardzo cenne y, cechy takiej młodej osoby y, śpiewającej, więc ona już umie y, ocenić swoją sytuację, umie y, też, y, potrafi, y, chodzi o błędy, które się zdarzają, więc te błędy potrafi korygować sama i, i niewiele trzeba, żeby no, wyszedł efekt naszej pracy.
Zdarzają.
Jestem, jeśli chodzi o repertuar, też bardzo wymagająca i jeśli pokrywa się to z jej myśleniem, z jej gustem i z moim, i jednocześnie, że wyjdzie nam jakaś praca, to jest to duży sukces.
Kornelia, ty masz taką świadomość siebie, mało tego, jesteś bardzo odważna i przebojowa, tak mi się wydaje, bo musimy zdradzić naszym <laughs> widzom, że zgłosiłaś się do ogólnopolskiego programu muzycznego.
Tak.
Jaki to program?
Jest to program The Voice Kids, edycja szósta.
Zgłosiłaś się, rozumiem, że wspierali cię rodzice.
Mhm. Oczywiście, że tak. <laughs>
I powiedz mi, jak to zgłoszenie wypełniałaś, to co sobie myślałaś?
Ojejku, em, na pewno nie byłam pewna, że się jednak dostanę do, do dalszych e, etapów, że tak powiem, żeby się dostać w ogóle do przesłuchań w ciemno. E, Byłam po prostu nastawiona, że zobaczymy, co będzie. Em, okaże się po prostu, em, jak do mnie po prostu napiszą. No i napisali, no i przyznam, że jestem bardzo za to wdzięczna i jestem bardzo szczęśliwa.
A jak do tego pomysłu podeszła mama Agnieszka? Jak dziecko przyszło i powiedziało, mamo, ja wystartuję.
Znaczy, my, ja, ja się ucieszyłam, bo gdzieś tam, tak jak Kornelia wspomniała, jest to szósta edycja. Co roku śledziliśmy praktycznie każdą edycję. Kornelia dorastała, że tak powiem, z Voice'em. Um, I gdzieś się tam pojawiało, a kiedy, a kiedy. I tak naprawdę to ja czekałam. Ja nigdy nie naciskałam z mężem, żeby gdzieś Kornelię wysyłać. On, to ona zawsze też decyduje, czy jest na to gotowa, czy tego chce. Jak daje nam zielone światło, to my jesteśmy gotowi, żeby ją wspierać i jej pomagać. Więc jak powiedziała mi, a może w tym roku spróbujemy, ja powiedziałam, dobrze, nie ma sprawy.
Powiedz mi, Kornelia, jak wyglądało technicznie to zgłoszenie? Bo rozumiem, że online wysłałaś jakieś swoje utwory, tak?
Mhm, tak. Mhm.
Zaprezentowałaś się w ten sposób i tam komisja uznała, że się nadajesz. I co było później?
E, No to napisali do mnie bo musiałam wysłać wtedy dwie piosenki. No i napisali do mnie, że zapraszają do poszczególnego studia danej daty, żeby przyjechać właśnie tam do studia i oni wtedy dadzą mi dwie piosenki, które też będę musiała się nauczyć i będę musiała je tam zaśpiewać na żywo.
Czyli oni już wybierali repertuar tam na miejscu.
Tak, tak, tak. Mhm, tak.
Jakie dostałaś piosenki?
Z tego co pamiętam, to dostałam jedną piosenkę Natalii Schroeder um, oraz jedną piosenkę Camili Cabello, tak mi się wydaje, ale kurczę, właśnie nie pamiętam dos- dokładnie.
Z tego stresu chyba.
Tak, możliwe, że tak. <laughs> Tak, zaśpiewałam.
Zaśpiewałaś, rozumiem. I wyszło na tyle dobrze, że
Um, że się dostałam do Przesłuchań w ciemno.
yy, i będziemy mogli Kornelię zobaczyć. E, I to dzisiaj e, o szesnastej będzie publikowany nasz wywiad. E, trzeba zobaczyć wywiad, a potem trzeba zobaczyć Kornelię. O której to będzie godzinie?
O godzinie dwudziestej.
O godzinie dwudziestej dzisiaj zapraszamy. Nasza stargardzianka się zaprezentuje i mam nadzieję, że to będzie petarda. E, powiedz mi, Ewa, wracając jeszcze do tego, e, do tych młodych zdolnych, jakie cechy oprócz talentu trzeba posiadać, żeby zaistnieć na rynku muzycznym? E, oczywiście zmierzam do tego, czy taka Kornelia, piękna, młoda, zdolna, ma twoim zdaniem szansę na e, karierę ogólnopolską?
No właśnie, piękna, młoda, zdolna, y, czyli kompletna. Y, y, oczywiście y, nikogo y, nie można ani przeceniać, ani niedoceniać i każdy ma szansę, ale tak właściwie patrząc z zimną y, taką głową i z dystansem, jak obserwuję te programy, y, Szanse na sukces, czy The Voice, y, czy to jest dla dzieci, czy to Voice dla dorosłych, to jest wierzchołek góry lodowej tego, co już ludzie wcześniej e, nauczyli się i e, przygotowanie takiego dziecka zaczyna się od rodzica, bo to rodzic musi mieć determinację, żeby wspierać przede wszystkim duchowo dziecko.
Dorosłych?
Później to dziecko trafia do jakichś małych ośrodków i te dzieci później oglądane już na scenie tam w telewizji bardzo często są nieźle przygotowane. I ja zawsze patrzę właśnie z lekkim dystansem, bo to jest coś takiego, oczywiście o, to są piękne programy, ja je bardzo lubię i też je oglądam i one muszą być bardzo dobrze, bo dają szansę dzieciom, ale i, no i tam dzieci pokazują swoje możliwości, tam jest kamera, tam jest, tam jest, tam są światła, tam jest współpraca z producentem, współpraca z reżyserem, spotkania w kuluarach z kolegami, to są nowe doświadczenia, które one zdobywają, ale jeszcze warto, żeby te dzieci później miały do czego wracać, czyli warto, żeby miały jakieś inne pasje, żeby nie stawiać wszystkiego na, in-, na jedną kartę, I to jest wielka rola wtedy rodziców, no i też opiekunów.
Na jedną kartę.
No niech to będzie na, na przykład gra na ukulele, niech to będzie pianino, niech to będzie sport, narty, tak jak Kornelia tutaj zajmuje się, zajmuje się snowboardem. Czy wracając, kiedy nawet są porażki, żeby dzieciom nie podcinać skrzydeł, czy taki zespół, jaki tutaj my tworzymy, żeby mogła Kornelia wejść do grupy i żeby bez jakiegoś takiego cienia porażki, jeżeli by się nie udało, oczywiście, żeby, żeby później funkcjonować. Jeśli chodzi o ten zawód, on jest bardzo trudny, tylko nielicznym się udaje, bo w takich voice'ach słyszymy takie głosy, że ja, mnie wgniatają w fotel i później się dopiero, dopiero zaczyna weryfikacja i droga tych ludzi, bo te głosy piękne <clears throat> muszą mieć później, poza tym, że śpiewają covery, to później muszą mieć własny repertuar, własny zespół, determinację, przede wszystkim mieszkać w większym ośrodku, w większym mieście, pieniądze i dobrze jest, żeby mieli ci ludzie wsparcie bliskich.
Pieniądze są też potrzebne, powiedzmy sobie szczerze.
I to są bardzo trudne, to jest bardzo trudny etap, kiedy już po tych voice'ach ludzie zaczynają szukać tej swojej drogi, ścieżki artystycznej, to jest najtrudniejszy moment, bo poszukiwanie stylu, własnego repertuaru, to się nielicznym tylko udaje, ale są tacy, którym się udaje, no i oczywiście Kornelii tutaj kibicuję bardzo.
Oczywiście Kornelii musi się udać.
Tak, Kornelii musi się udać.
Jak czuje się mama utalentowanej córki, która ma zamiar podbić, podbić polski rynek muzyczny? Więcej stresu czy więcej dumy i radości?
Staram się, żeby było więcej dumy i radości, ale my tak, wydaje mi się, że też zdrowo do tego podchodzimy. To jest jakiś kolejny etap w życiu Kornelii. E, to jest przygoda przede wszystkim. Kornelka ma dopiero trzynaście lat. Tak jak e, mówimy, jest to jej pasja. Jak na tym etapie w swoim wieku odnosi sukcesy, ale ona jest świadoma tego, że jeszcze dużo nauki przed nią jest. To nie jest tak, że ona się czuje, że ona już jest pełna i kompletna. Ona ma świadomość, że to jest kolejny krok do tego, żeby się rozwijać, żeby naprawiać błędy, żeby przekraczać kolejną, kolejną gdzieś tam granicę. I to jest dobre, bo dzięki temu ona nie chce stać w miejscu, tylko chce się rozwijać. No właśnie te programy są cudowne, ale trzeba je właśnie traktować, że to jest przepiękna, wspaniała przygoda. Tak naprawdę każde dziecko, co ma, które, które ma pasję, jest już wygrane.
Ponieważ ma coś takiego swojego, coś fantastycznego i tak naprawdę każdy człowiek powinien te dzieci w tym wspierać. Nie rozumiem czasami tego hejtu, czemu dzieciom się skrzydła podcina. Tak naprawdę każde dziecko, które startuje, czy to jest sportowiec, czy to jest osoba, która śpiewa, jest już wygrane tym, że cokolwiek robi w życiu.
Że coś robi ciekawego.
I wszyscy powinniśmy podziwiać dzieci za to, że chcą coś robić, bo mogłyby siedzieć w domu przed komputerami, i, i, a, a one coś robią. I już sam fakt, to już jest, to już jest fajne.
To już jest wyjątkowe. Kornelia, wróćmy jeszcze do tego twojego pobytu w Warszawie. Jak ty już się tam znalazłaś, to powiedz mi, jak się czułaś w takim wielkim świecie, w studio muzycznym, poznałaś gwiazdy, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Jak to było? Jak ty to wspominasz?
Em, Wspominam to za jedne z moich lepszych e, momentów w życiu. E, Oczywiście byłam zestresowana, ale poz- e, poznałam właśnie wspaniałe tam osoby. Atmosfera też była naprawdę cudowna, byłam bardzo szczęśliwa. Em, I, i tak naprawdę każdy pobyt w tym studiu dawał mi, da, da, po prostu dawał mi szczęście, e, że tam w ogóle mogłam się znaleźć.
A kogo poznałaś? Jury poznałaś?
E, tak, oczywiście.
Kto ci się spodobał najbardziej, powiedz?
Ojejku, wszyscy się em, czymś innym wyróżniają. E, Każda osoba ma e, inny styl muzyki. Em, Wszystkich tak naprawdę polubiłam, nie umiem wybrać dokładnie.
No, przyjdzie taki moment, że będziesz musiała kogoś wybrać.
<laughs> No, oczywiście, że tak.
To kogo ty wtedy wybierzesz? Jak ty sobie tak układasz w głowie?
A to trzeba będzie oglądać ym, o dwudziestej.
Ja myślę, że ty w stronę Barona pójdziesz.
<laughs>
No dobra, zobaczymy.
A to zobaczymy.
E, drogie panie, powiedzcie mi jeszcze, czego na zakończenie tej rozmowy powinnam wam życzyć. Kornelia, tobie
Ym, Powodzenia.
powodzenia i sukcesów muzycznych, jak rozumiem, tak?
Tak, dziękuję.
E, nauczycielce Kornelii, czego powinnam życzyć?
Chciałabym, żeby Kornelia po tych wszystkich latach spędzonych tutaj ze mną, yy, kiedy już będzie dorosłą osobą, uznała, że ten czas nie był stracony i że jej to się w jakiś sposób przydało, że jej nie przeszkodziłam, że ją wspierałam i y, chyba to będzie bardzo dla mnie cenne.
Musisz myśleć ciepło o Ewie Krysian.
Oczywiście, że myślę. <laughs>
A czego mamie powinnam życzyć? Czy powinnam mamie utalentowanej córki życzyć ogromnego sukcesu tej córki? I tym samym ta córka odejdzie z domu, pójdzie w wielki świat. E, jak mama sobie wyobraża tę przyszłość?
No, myślę, że każde dziecko kiedyś musi wyfrunąć z gniazda i tak naprawdę jak dziecko jest szczęśliwe, to i matka jest szczęśliwa. Więc tak naprawdę oby, oby Kornelia się spełniała i żeby spełniała, czy to będzie śpiew, jeżeli odnajdzie w sobie jakąś inną pasję, zawsze ona ma świadomość, że zawsze ma w nas wsparcie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi były Agnieszka i Kornelia Sadowskie i Ewa Krysian. Trzymamy kciuki. Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.